Witajcie w kolejnym odcinku, co się działo w poprzednim już wam mówię, ale jak zwykle od razu od wyzwania, więc zaczęło się wyzwanie. Zapamiętaj kafelki i po 4 rundach wygrali immunitet Izabela, pan Ferdynand i Iliada, a na ceremonii eliminacji odpadł Daniel przez manipulację sojuszu Sandrei Fertes. Kto wygra, kto przegra, kto odpadnie. Tego i wiele więcej dowiecie się już za chwilę w totalnej porażce na wyspie Man.
Na wysp men wszystko gra wbrew. Ha. 18 dusz rusza w gniew. Ha. Dwóch prowadzących z uśmiechem kpi. Czy przeżyjesz? Czy powiesz im wystarczy mi? Totalna porażka, walka trwa, $1 000 000 gdzieś w rękach ma. Sześciu stażystów patrzy w krzyk, tylko jeden wygra, reszta znika w mig. Nie ma mapy, są krzyk i ruch. Zadanie proste, haha, chyba nie. Adrenalina w sercu, biegasz jak cień. Totalna porażka, walka trwa, $1 000 000 gdzieś w rękach ma. Sześciu stażystów patrzy w krzyk, tylko jeden wygra, reszta znika w mig.
Totalna porażka na wyspie Man.
Nie. Czemu Daniel? Co on zrobił? Nie? Tak, muszę grać dla niego. Robię sojusz przeciwko sojuszowi. Sandrei Fertes, wiem, będziemy mieli porówno, ale może kogoś nam się uda przekonać z ich strony na naszą? Felicjo, nie przejmuj się, to tylko gra, wiem, brutalna. Też straciłam osobę, w niej chodzi mi o Hubasa, ale trzeba iść dalej. No Mirada dobrze mówi. Ja na przykład straciłam Ritę, bo nie powinniśmy się rozdzielać w tym labiryncie, ale jakoś idę dalej. Wiem i dlatego za chwilę idziemy do chłopaków, żeby połączyć siły przeciwko sojuszowi Sandrei Fertes, żeby miała nauczkę za to, że wykopała Daniela z gry. Dobrze się spisałaś, Alicjo, teraz mamy przewagę. Tak, wiem, że masz potajemny sojusz z Kiliamem, nie musisz już udawać, to teraz myślę, że cel to będą sojusz dziewczyn, czyli Mirada, Poler, Iliada i Felicja. One najpierw polecą, tylko w jakiej kolejności?
O, ja mam kolejność, w jakiej możemy to zrobić. Iliada Felicja i Mirada Poler na końcu, co wy na to pasuje wam?
Mi pasuje ta kolejność. W ogóle wszystko mi pasuje, dopóki to nie będzie któreś z naszego sojuszu.
Ja tak samo jak Vertus mówi, wszystko jedno, byle to nie był nasz sojusz. I tak nie będę miała większości, więc zgadzam się na taką kolejność eliminacji, którą zaproponowała Kyla. O, wow! Jaka determinacja ze strony Felicji, nie sądziłam, że taka będzie i tak podoba mi się ten plan, bo mogę się zemścić na pewnej zołzie. No jeszcze takiej strony Felicji to ja nie znałam, a dużo czasu teraz razem spędzamy na imprezach albo nagrywając u niej filmiki. O dobrze chłopaki, że jesteście razem. Mam dla was propozycję. Stwórzmy sojusz przeciwko sojuszowi. Sandrę i Fertes, wiem, będziemy mieli remis w głosach, a to już coś wchodzicie w to.
No, w końcu, Felicjo, myślałem, że nigdy tego nie zaproponujesz, tak. Wchodzę w to, ja już chciałem wcześniej. Może by nie odpadł Daniel wtedy, ale czasu się nie cofnie. No w sumie nie mam nic do stracenia. Wchodzę w to i też mogę spróbować porozmawiać z Alicją. Mam z nią potajemny sojusz, sorki za Daniera.
Nie no, ja już dłużej nie wytrzymam kolejnych eliminacji uczestników z mojej winy w złym celu, muszę porozmawiać z Kiliamem.
No w końcu ten sojusz zrobiła. I nie wiedziałem, że Kiliam może tak ostro grać tym. To mnie zaimponował po nim. Tego się nie spodziewałem. Chciałem się zapytać, czy chciałaś by dołączyć do sojuszu przeciwko sojuszowi Sandrei Fertes jako szpieg? I będziesz z nami głosowała, bo ja dołączyłem tylko, jak będziesz mi dawała inne propozycje głosów, to się pogubię.
No chciałabym, ale pewnie mnie nie przyjmą po tym, co zrobiłam. Przecież wyrzuciłam chłopaka Felicji, ona się na pewno nie zgodzi.
No tak, ale z drugiej strony to Sandrea Fertes jest mózgiem operacji, a nie ty, a poza tym potrzebujemy jeszcze jednego głosu, żeby wygrać głosowanie, choć przekonamy się, czy będzie tak, jak mówisz.
Ale jest dobrze, dotrzemy do finałowej piątki bez żadnych strat, ale to jest przewaga nad innymi. Teraz tylko, żeby większość z moich dostała immunitet i po przeciwnikach. Oby tylko Kiliam miał rację i mnie przyjęli do tego sojuszu. Będę głosować tak, jak będą chcieli, chyba że na Izabelę, bo jej też jestem winna przeprosiny za to, co wcześniej w drużynie robiłam.
No to jest. I ona już przyjęła propozycję naszego sojuszu i będzie szpiegiem dla nas i będzie głosować tak jak my. Ja jej ufam, bo to moja sojuszniczka. No będziesz musiała się wykazać i zbudować nasze zaufanie, nie licząc Kiliama. Bo Daniel to był mój przyjaciel. I na własnych oczach patrzyłem, jak zabierasz go do swoich. Ale potrzebujemy twojego głosu, więc dlatego tu jesteś.
No wiem, zawaliłam, ale chciałam jak najdłużej być w programie i to nie ja podejmowałam decyzję, tylko Sandrea. Vertez jest liderką sojuszu, ja tylko jestem pionkiem w jej grze. Ja też nie jestem przekonana co do ciebie, ale jedynie ty nam zostajesz, żeby mieć przewagę, bo tamci są za blisko siebie, a teraz bierzemy się za robotę, trzeba wyrwać chwasty. O matko, jak ona teraz rządzi wszystkimi całym sojuszem. No chyba nawet chce bardziej wykopać Sandri Vertez ode mnie. O kurde, naprawdę ta gra może zmienić człowieka aż tak zdeterminowanej jej nigdy nie widziałam.
Dobra, czas na wyzwanie. Proszę ubrać stroje kąpielowe. Dzisiaj wyzwanie w wodzie. Macie 5 minut i widzę was przed domkami.
Krótka reklama, zasubskrybujcie kanał shrekczas, on mi pomógł w intrze i one zrobił wszystkie postacie z tego sezonu, on je narysował lepiej niż ja w wersji beta. Idziesz do wbicia na mój TikTok i zasubskrybowania i dania łapeczki w górę, a teraz wracajcie do oglądania odcinka.
Dobrze, więc waszym wyzwaniem jest, kto wytrzyma dłużej w wodzie. Każdy ma dwa życia. Będziemy robić konkurencję co jakiś czas. A jak ktoś wyjdzie, to automatycznie odpada z wyzwania. Więc dobra, idziemy w miejsce docelowe. Woda ma około 20 stopni, czyli letnia, ale ciągle spada. Dobrze, więc ja was na chwilę zostawię, później zadam wam pierwsze wyzwanie. Dobra, wystarczy siedzenia. Pierwsze wyzwanie. Samantha już wam dała kubeczek i piłeczki. Kto nie trafi, traci jedno z dwóch żyć, no to zaczynajmy zabawę. No i dobrze. Vertus i Alicja tracą jedno życie. Reszta dalej ma po dwa. I teraz proszę się zanurzyć inaczej. Stracicie jedno życie pod wodą. Niech tak. Około 4 sekundy musicie być. No i teraz tylko. Pan Ferdynand traci pierwsze życie. Dobrze, teraz możecie chwilę posiedzieć. Za niedługo kolejne wyzwanie.
Dobrze, wróciłem i mam dla was kolejne wyzwanie. Będzie to, że musicie wybrać jedną z dwóch skrzyń. W jednej jest bezpiecznie, a w drugiej tracicie życie. Najpierw osoby, które już straciły życie, czyli Alicja. Wybieraj moja skrzynia czy Majora Andre.
Wybieram skrzynię od Majora Andre.
Odpadasz już z wyzwania, bo to było minus jedno serce. Dobrze, teraz wybór pana Ferdynanda. Którą skrzynię wybierasz? Wybieram skrzynkę Majora Andre, bo myślę, że tam jest bezpieczna teraz. I dobrze pomyślałeś? Zostajesz na jeszcze jedno wyzwanie, chyba że znowu się nie zanurzysz. Dobrze. Teraz prosimy Wertuza, którą skrzynię wybierasz. To ja wybieram skrzynię od Rejtena. Myślę, że tam będzie bezpiecznie. No niestety, Wertus, odpadasz jako drugi z wyzwania. No to teraz niech będzie Kayla, którą skrzynię wybierasz.
To ja wybieram skrzynię od Rejtena, myślę, że tu będzie bezpiecznie.
I dobrą miałaś intuicję, jesteś bezpieczna? Teraz poproszę, niech będzie Izabela.
To ja poproszę o skrzynię od Majora Andre, myślę, że tam będzie bezpiecznie.
No i dobrze wybrałaś. Nie tracisz życia. Teraz poprosimy do wybierania skrzyni Sandry Fertes.
Ja bardzo zaryzykuję i znowu wybiorę skrzynię od Majora Andre, może trzy razy pod rząd będzie dobre.
No i źle zaryzykowałaś, straciłaś jedno życie. Teraz niech będzie Felicja.
To ja wybieram skrzynię od Rejtena, czuję, że będzie dobra.
I miałaś rację, jest dobra. Teraz niech będzie Kiliam. To ja powiem to, co Felicja, że od Rejtena wybieram skrzynię. I dobrze wybrałeś. Nie tracisz życia. To niech teraz będzie Mirada Poller.
To ja wybieram skrzynię od Majora Andre, czuję, że tutaj będzie dobrze.
No, niestety, tracisz życie, Mirado, bo tutaj niestety była zła skrzynia, no i została ostatnia Iliada w tym wyzwaniu.
No to ja teraz wybieram skrzynię od Majora Andre.
No i zgadłaś, nie tracisz życia i ta konkurencja zakończona, czyli proszę o zanurzenie się pod wodę. No i Kayla traci jedno życie, bo się nie zanurzyła, więc widzimy się za chwilę. Dobra, ja wychodzę, nie mam zamiaru być chory, a tutaj już jest z około 15 stopni w wodzie.
No i mamy pierwszą osobę, która zrezygnowała, czyli pana Ferdynanda. Waszym kolejnym wyzwaniem jest pływanie w kole. Kto nie zrobi tego, traci życie.
Nie no, bez przesady, ja odpadam. Wychodzę stąd, nie mam zamiaru pływać.
No i mamy kolejną osobę, która zrezygnowała, czyli Sandrea Fertes. Ktoś jeszcze rezygnuje przed wyzwaniem.
Ja rezygnuję tutaj, już jest za zimno, dla mnie wychodzę.
No i mamy już tylko 5 osób, więc zaczynajcie pływać. Ja wam powiem, kiedy przestać i się zanurzyć. Dobrze, możecie przestać. I teraz musicie się zanurzyć. Izabela traci jedno życie, bo się nie zanurzyła, a Mirada Poler odpada z wyzwania, bo straciła wszystkie życia, bo też się nie zanurzyła. Może ktoś chce zrezygnować i wyjść przed następnym wyzwaniem.
Tak ja wychodzę, rezygnuję, to już jest dla mnie za zimno, to już ma mniej niż 15 stopni ta woda.
No i mamy zwycięzców. W takim razie po ponad godzinie w zimnej wodzie wygrywają immunitet. Iliada, Kiliam i Felicja. Brawo, powiedzcie wszystkim, żeby się zebrali przed domkami, jak już nieco wyschną.
Ale się cieszę, że wygrałam kolejne wyzwanie pod rząd. Tym razem trudniejsze, bo już byłam na granicy, że mogłam być chora na długi czas. No i jest fajnie, wygrałam, mam immunitet i jeszcze dwie inne osoby z mojego sojuszu też to się układa idealnie.
No i w końcu wygrałem wyzwanie. To była formalność. Nawet nie było aż tak zimno. Dopiero pod koniec się zaczynało robić. No i po wyzwaniu wygrali immunitet. Felicja Iliada. Kiliam, reszta zagrożeni, widzimy się wieczorem na ceremonii eliminacji.
No nie popisaliśmy się, żaden z nas nie wygrał, ale to jeszcze nic straconego, a na kogo głosujemy, na Miradę Poler czy pana Ferdynanda? Ja proponuję pana Ferdynanda, ponieważ on już raz wygrał wyzwanie i ciągle nie odpada pierwszy w wyzwaniach, groźny przeciwnik.
Ja się zgadzam z Kajlą. No, wygląda niepozornie, a jest groźny. I jego drużyna, pamiętacie, wygrywała większość wyzwań drużynowych.
Nasz plan idealnie się układa. Naszych trzech ludzi z sojuszu wygrało immunitet. Mamy większość w głosowaniu. Chyba że nas Alicja zdradzi, ale wątpię i poleci, wiadomo kto, ale super.
Tak w końcu skończą się jej rządy w programie i nie będzie eliminowała ludzi jak chce.
Ale super, ja już się cieszę, a jeszcze jej nie wyrzuciliśmy, jak ja jej nienawidzę i dobrze jej tak będzie. Za wszystko to, co mi robiła w tym programie, byłam chyba najwięcej razy na wyzwaniach dodatkowych. Nie wybaczę jej tego nigdy. Dobra, udało się przekonać, żeby nie głosowali na Miradę Poler, jak było wcześniej ustalone w planie, bo to by chyba przeważyło, żeby mi nie przebaczyła.
Jak tam, Francisco, wam się układa w związku? Macie już jakieś pierwsze kłótnie? Albo wręcz przeciwnie, dogadujecie na 100%? A powiem wam, że nie narzekam. No co prawda, nie we wszystkim się zgadzamy, ale większość tak i nie mieliśmy jeszcze takiej poważnej kłótni. Chyba nigdy nie mieliśmy jeszcze.
No ja tam lubię nasze mini kłótnie z Francisco. Później się godzimy i jest tak jak dawniej i to mi się najbardziej podoba w naszym związku. No, na przykład ja z majorem Andre w ogóle kłótni nie mamy, może dlatego, że byliśmy w wojsku i szybko odpuszczamy, może dlatego nie ma kłótni. Wiem, dlaczego Kyla zmieniła plan, bo ciągle liczy, że może uda jej się porozmawiać z Miradą Poler i się pogodzić po tych wyzwaniach drużynowych, gdzie nie reagowała na to, że Sandrea Fertes ją ciągle wysyłała na wyzwania dodatkowe. Mam nadzieję, że plan Felicji się uda, że nie, nikt się nie wyłamie z sojuszu. Nagle, bo wtedy ciągle będę musiała przez piekło przechodzić przez Sandry Fertes.
Jak ty to robisz, że ty nawet się nie trzęsiesz z zimna, bo ja już od razu jak wszedłem do wody, to lekko się trząsłem. No to tak, ja chodzę na basen i teraz zacząłem się pokazywać na wyzwaniach u Feliksa. Na kanale. Tam są właśnie takie wyzwania jak to, które dzisiaj robiliśmy, więc jestem uodporniony.
I co Iliado, lepiej już cieplej, bo nie wyglądałaś zbyt dobrze po tym wyzwaniu. Po co grać i się rozchorować? Felicja mówi, dobrze lepiej wcześniej odpaść i być zdrowym, niż ryzykować zdrowie dla immunitetu jednorazowego, tak jak ja, odpadłam nie zanurzając się, bo już bym później nie umiała robić wyzwań. Już mi lepiej, naprawdę dziękuję, że tak się o mnie troszczycie. Dziewczyny przedtem tylko rodzice. Tak się mną zajmowali, bo w szkole raczej byłam samotna, fajnie mieć przyjaciół. Wiesz, połączyła nas więź i nasza czwórka, bo jeszcze Rita, będziemy na zawsze najlepszymi przyjaciółkami, bo każda z nas się martwi o drugą i to jest piękne. No i o to właśnie chodzi w przyjaźni, trzeba się wspierać, pomagać sobie nawzajem i słuchać siebie nawzajem. Jak poznam kogoś innego, to to nie będzie takie same jak z wami przeżycie, bo my tu walczymy o $1 000 000 i gramy czysto, nie tak jak po niektórzy.
No i ceremonia eliminacji, już wiecie jak działa, ale powiem dla pewności, idziecie do pokoju zwierzeń i oddajecie głos na telefonach, dobrze. Niech się zaświecą telefony naszych wygranych. Dzisiejszych już czas, możecie iść oddać głos.
No dobrze, już mam wasze głosy i teraz będą się zaświecały telefony na zielono od najmniej oddanych głosów do najwięcej. Zaczynajmy. Nie, to nie może być prawda. Jakieś sfałszowane muszą być głosy. Ja chcę odpaść zamiast Sandrei.
Nie, kotku, graj dalej, daj mi odejść, musisz teraz grać za nas dwóch, ty już raz się poświęciłeś, daj mi odejść z programu i zacznij grać dla siebie.
Dobrze, już skończyliście. Sandrea Fertes. Musisz iść z majorem André do samolotu przegranych. Niestety twój czas w programie dobiegł końca.
No i sie skończył mój czas. Myślałam, że mam wszystko pod kontrolą, a jednak stworzyli sojusz przeciwko mnie w tajemnicy, żebym się nie domyśliła, ale każdy kiedyś musi odpaść.
No i tak dzisiaj było. Najpierw wyzwanie. Basenowe wygrali je Iliada, Felicja i Kilian, a na głosowaniu przez sojusz anty-Sandrea Fertes odpadła właśnie Sandrea Fertes. Kto wygra immunitet? Kto odpadnie tego i wiele więcej dowiecie się już w następnym odcinku Totalnej Porażki na wyspie Man.